Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku. W tym materiale chciałabym zapoznać Was z narzędziem, jakim jest GeoGebra. W GeoGebrze narysujecie wykresy, histogramy, czy po prostu zwizualizujecie dane. Będziecie mogli tworzyć symulacje ruchu, czy sił i zjawisk fizycznych. Będziecie w stanie tworzyć interaktywne figury geometryczne, badać ich właściwości. Możecie rozwiązywać równania, badać funkcje oraz pracować z układami współrzędnych, a także z danymi statystycznymi. Jeżeli jesteście ciekawi, jak rozpocząć pracę z tym narzędziem, to zapraszam do oglądania. Na początek materiały, które są dostępne, bo zostały udostępnione przez innych użytkowników GeoGebry. A tutaj sobie tylko przejrzymy na szybko. Spójrzcie, jak wiele tematów i różnych notatek do danego tematu możecie tutaj odnaleźć. Nawet bez tworzenia tych rzeczy samodzielnie macie do nich dostęp i możecie wykorzystać na swoich zajęciach. My jednak dzisiaj przejdziemy do podstawowych funkcji, jakie sami możecie wykorzystać podczas pracy z tym narzędziem. A znajdziemy to wszystko w kalkulatorach. Możemy tworzyć grafiki trzy D, możemy tworzyć zadania z geometrii, z wykresów, bądź po prostu skorzystać z pakietu kalkulatorów, który pozwoli nam na tworzenie kilku rzeczy jednocześnie, bądź automatycznie sam dopasuje się do tego, co mu tutaj wprowadzimy. Na początku wprowadźmy sobie po prostu funkcję sinus. A jak widzicie, system automatycznie nam tutaj już piękną sinusoidę wyrysował, a my możemy sobie z takiej funkcji um, przejść dalej. Możemy tutaj wyznaczyć tabelę wartości, która będzie nam pokazywała wartości naszej funkcji dla określonych wartości x. Określamy sobie tylko początek. Powiedzmy, że może nie od minus dwa, bo tutaj troszeczkę może to być za krótkie, ale od jakichś minus pięciu do plus pięciu. I mamy tabelę od minus pięć do pięć wartości x oraz podane wartości naszej funkcji dla tych wartości x.
Funkcja, która ma kilka miejsc zerowych i też te miejsca zerowe łatwo możemy wyznaczyć. Klikamy sobie tutaj obok naszej funkcji i zamiast tabeli wartości zaznaczamy punkty specjalne. Jak widzicie, od razu pokazały nam się punkty będące przecięciami zarówno na osi x-ów, jak, na, jak i na osi y-ów. Mamy też podane ekstremum, punkt o wartości najwyższej i najniższej dla naszej funkcji. Możemy też sprawdzić, jak pod względem statystycznym zachowuje się jakiś zbiór liczb. Wystarczy, że wprowadzimy sobie jakieś dane. Ja tutaj wpisałam po prostu przypadkowe liczby, ale kiedy klikniemy sobie tutaj obok x na rozwinięcie naszej listy, mamy statystyki. I od razu dla naszej tabeli system przygotowuje nam wartości statystyczne. Te, które będą nas interesować najbardziej, to zapewne średnia, suma wartości, może to być też minimum, mediana i maksimum. Myślę, że to są takie podstawowe, najczęściej omawiane na zajęciach matematyki dane, ale oczywiście, jak widzicie, mamy ich tutaj troszeczkę więcej. Możemy na przykład przy pomocy funkcji odcinek, rysowania odcinka określonej długości tworzyć zadania z trójkątów czy wielokątów. Czekajcie, sobie troszeczkę to odsunę. Mogę skorzystać z funkcji cyrkla i na przykład wykorzystać go do tworzenia trójkątów. Zaznaczam sobie długości dwóch odcinków. Automatycznie ten cyrkiel um, rysuje mi okręgi o promieniu właśnie naszych e, odcinków, które mamy tutaj dane. I wyznaczam sobie po prostu teraz odcinek, który będzie miał początek w punkcie, w którym przecinają się nasze okręgi. Jak, jak widzicie, mamy wyznaczony odcinek. Mogę teraz sprawdzić na przykład odległość między punktem B a G, który mamy równy pięć, i to powinien być odcinek C D. Również jest równy pięć. Także jak widzicie, do zadań um, wprowadzających właśnie w trójkąty również GeoGebra świetnie się nada.
Aby udowodnić twierdzenie Pitagorasa, w pierwszej kolejności musimy stworzyć trójkąt prostokątny. Wybieramy funkcję wielokąty i tworzymy trójkąt. Określamy sobie długości boków. Tak widzimy tutaj na osi, jak długie są nasze boki i mamy wyznaczony trójkąt. Sprawdźmy więc, czy nasz trójkąt jest trójkątem prostokątnym, a więc sprawdzamy po prostu kąt. Mierzymy kąt pomiędzy dwoma prostymi, a tak naprawdę odcinkami. Zaznaczamy w środku i jak widzicie, mamy kąt dziewięćdziesiąt stopni. Także teraz stworzymy sobie kwadraty, które będą miały boki o długości boków naszego trójkąta. Pierwszym będzie bok A B, potem zrobimy A C i na końcu C B. Mamy wyznaczone też już nasze kwadraty i żeby udowodnić, na samym końcu sprawdzamy pola naszych wielokątów. Jak widzicie, suma tych kwadratów, które są na przyprostokątnych, jest równa sumie naszego pola kwadratu, która opiera się o bok przeciwprostokątnej. Jak widzicie, wszystko się zgadza, także twierdzenie Pitagorasa możemy uznać za udowodnione. Jak możecie zobaczyć, omówiliśmy zaledwie kalkulatory z jednej grupy pakietów, jaki jest dostępny w GeoGebrze. Możemy tworzyć również mm, grafiki pozwalające na y, omawianie obiektów trzy D. Mamy też y, pakiet dostępny tylko dla zadań z geometrii. Tutaj jest to bardzo podobne do tego, co mieliśmy w pakiecie z funkcjami, z wykresami, tylko po prostu nie mamy tutaj układu równań, tylko pustą kartkę, na której możemy rysować wszystkie nasze wielokąty i tworzyć wizualizację do zadań opartych właśnie o tą tematykę. Tutaj możemy też wgrywać obrazy, czyli przygotowane wcześniej gdzieś tam pomoce i dalej, opierając się na nich, tworzyć bardziej zaawansowane materiały. Poza geometrią, grafikami trzy D czy wykresami mamy też jeszcze możliwości obliczenia działań algebraicznych, Tutaj również wprowadzamy po prostu funkcje mniej lub bardziej skomplikowane i GeoGebra nam pomoże rozwiązać problemy z nimi związane. Możemy różniczkować czy po prostu obliczać całki. No i na końcu mamy prawdopodobieństwo i wizualizację do zagadnień z tego tematu również możemy tutaj tworzyć. Myślę, że GeoGebra będzie świetnym wsparciem dla nauczycieli matematyki, nie tylko podczas prowadzenia zajęć, ale również podczas pracy z uczniami. Jak wiecie, wielu uczniów, żeby zrozumieć jakieś zagadnienie, wymaga zobaczenia właśnie wizualizacji dotyczących danego tematu. A GeoGebra będzie świetnym wsparciem również właśnie dla uczniów. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Dajcie nam znać koniecznie w komentarzach, czy już wcześniej pracowaliście z GeoGebrą i do czego ją wykorzystywaliście. Które funkcje są według Was najbardziej pomocne dla nauczyciela, a które z nich będą przydatne dla Waszych uczniów. Serdecznie zapraszam do komentowania i subskrybowania tego kanału. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia!